Ale co najdziwniejsze, nikt nie krzyczy i nie płacze. Nikt nawet nie reaguje. Wszyscy rozumieją, że następnym może być ktoś z nich. Jeden ze strażników spokojnie podchodzi i sprząta resztki ciała. Jakby nic się nie stało. Po tym wszystkim wszystko wraca do normy, jeśli w ogóle można nazwać normą to, co się dzieje. Ale na chwilę wróćmy trochę w czasie. Jeśli oglądaliście drugi sezon serialu Gra w Kalmara, to pamiętacie jedną z pierwszych scen, w której rekruter, mężczyzna w garniturze, szuka nowych uczestników do gry. Chodzi do parku, podchodzi do bezdomnych i proponuje im wybór między kawałkiem świeżego chleba a losami na loterię. W prawdziwej historii dla 14-letniego Chwe wszystko także zaczęło się od chleba. Był to rok 1982. 14-letni chłopiec o imieniu Chwe wracał do domu ze szkoły. Nagle ktoś złapał go za ramię i wciągnął w zaułek. Kiedy chłopak się odwrócił, zobaczył przed sobą mężczyznę w średnim wieku, w mundurze policyjnym. Oskarżył Chwe o kradzież chleba w sklepie. Zapamiętajcie, że ten mężczyzna był policjantem. Wrócimy do tego za chwilę.